Dzień dobry panie, panowie, z tej strony Jacek Sopotnicki, Kaczek Sputnik, specjalnie dla Fotoformy. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest świeżutki, nowiutki, z piękną nalepą sample Canon R siedem, który przyleciał do nas prosto z Canon Polska. Trochę sobie żarty z niego stroję, ale generalnie jest tak, że jest to aparat, który określiłbym mianem kontrowersyjnego. Dlaczego tak jest? O tym przekonamy się za chwilę. Zaczniemy jak zazwyczaj od ergonomii, budowy, przejdziemy później sobie przez kwestię właśnie autofokusa, jak wykonuje ta matryca, jeżeli chodzi o ciemność, jeżeli chodzi o jasność, fotografii, wideo, jak działa sobie stabilizacja. Oczywiście autofokus jest bardzo ważny tutaj i tryb seryjny, także ten na pewno tutaj będzie przetestowany. Ja już też miałem okazję go testować na przykład w warunkach takich bardzo ciemnych w akwarium, gdzie testowałem autofokus, jeżeli chodzi o oko ryby, <laughs> także bardzo nietypowe zastosowanie. Krzysiu też był na ślubie właśnie i ma sample ze ślubu, także możecie zobaczyć też, jak ten aparat sprawdzi się w fotografii ślubnej, ponieważ wielu z Was może spoglądać w stronę właśnie Canona pod kątem tego typu fotografii. I potem w podsumowaniu właśnie chciałbym powiedzieć, dlaczego uważam, że ten aparat jest kontrowersyjny, chociaż dlaczego też jest dobrym krokiem ze strony Canona. No ale o tym za chwilę. Wyjdziemy sobie teraz na miasto, pochodzimy po moich rodzinnych Gliwicach i pokażemy Wam w samplach przeróżne rzeczy, które warto wiedzieć, zanim podejmiecie decyzję, czy R siedem będzie Waszym następnym aparatem. Kontynuujemy naszą przygodę w Gliwicach na Starym Mieście. Za mną rynek i samochód przejeżdża, ale się tym nie przejmujemy. Ergonomia. Przechodzimy do konkretów. Jeżeli chodzi o ergonomię tego aparatu, to znowu powiem szczerze, mam mieszane uczucia, ale nie dlatego, że jest to ergonomia zła. Zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi, więc po kolei. Z takich rzeczy oczywistych, no to mamy uchylny dotykowy w stu procentach ekran, mamy tutaj przełącznik pasm na samej górze, przełącznik on i off w tym miejscu, co jest już pierwszą rzeczą, która mi tak podpadła lekko, bo zazwyczaj jest on w Canonach tu, a tu mamy przełącznik na przykład przysłony albo czasu, przysłony albo czasu. Yy, więc jest tu on-off. Natomiast tutaj się pojawia nowy pomysł, czyli ten wybierak, tarcza, rotator, jakkolwiek to nazwać, yy, yy, z tyłu, który jest, otacza nam yy, joystick wyboru pola autofokusa. W związku z czym, yy, czy, czy, czy to jest świetny patent, czy nie? Tego nie wiem. E, powiem Wam szczerze, e, wiele osób ocenia to negatywnie ze względu na to, że przyzwyczaili się, że ten wybierak jest tutaj. Natomiast ja oceniam akurat pozytywnie, bo gdzieś tam w akcji sobie korzystałem z tego, że tutaj można sobie przysłonę przyłącz-, przełączyć i szybko wybrać autofokus, gdzie mój palec nie musi podróżować między tym punktem a tym punktem. Więc ja oceniam ten akurat patent jako udany.
Natomiast dlaczego oceniam w ogóle całą ergonomię aparatu jako kontrowersyjną? Dlatego, że mając koło siebie kilka Canonów, za każdym razem trzeba rękę przyzwyczaić do czegoś innego. Najpierw w R C był ten patent, wiecie, z touchbarem takim przesuwnym, który był średnio udany. To nawet jeśli jest udane, a ja uważam osobiście, że akurat jest to udany patent, no to znowu jest w innym miejscu, bo przeciętny użytkownik Canona podróżuje stąd tu, a nie stąd tu. Więc yy, znowu mamy zmianę. Ale co na plus bym wymienił, to na przykład manualny przełącznik autofocus, manual focus. Kapitalna rzecz, ponieważ wiele obiektywów tego po prostu nie ma i przełącznik między manualem a auto, szczególnie dla takich osób jak ja, które filmują, jest czymś naprawdę bardzo ważnym. Kolejna rzecz, która jest na plus, po prostu jest może neutralna, po prostu jest to przełącznik czułości I S O, który znajduje się tutaj z góry obudowy i guzik nagrywania wideo. Z takich drobnych zarzutów czepialstwa to bym powiedział, że guzik rekord mógłby być nieco większy i w akcji łatwo go pomylić z I S O i tak troszeczkę ciężko do niego sięgnąć paluchem. Więc w ustawieniach może warto sobie ustawić po prostu w trybie filmowym, żeby to e, przełącznik, znaczy jakby przycisk e, migawki zwalniał też, e, włączał też nagrywanie wideo. Tak poza tym ciężko cokolwiek tutaj, czegokolwiek się tu czepić. Jeżeli chodzi o wyjścia, jest dobrze, bo mamy U S B C, którym możemy ładować aparat, mamy mikro H D M I, mamy też wejście mikrofonowe i wejście osobne na słuchawki. Tak, wielki luksus, bo wyobraźcie sobie, że R dziesięć tego nie ma. <laughs> No i pod osobną gumką na wężyk spustowy wejście. Co bardzo mi się podoba, że każdy z tych portów jest pięknie i czytelnie opisany. Mamy do niego osobne klapki i tutaj w ogóle cały ten panel oceniam bardzo wysoko jako panel, no taki profesjonalny, można śmiało powiedzieć. Tutaj z tej strony jeszcze ostatnia rzecz, bardzo ważna, no to podwójny slot pamięci S D i też bardzo dobrze to oceniam, w sensie takim, że klapka chodzi rewelacyjnie, dostęp jest kapitalny i z dołu jeszcze bardzo ostatni istotny czynnik to mamy wejście na baterię. I teraz jeżeli chodzi o wejście na baterię, to sama żywotność baterii jest bardzo wysoka, jest to lepsza bateria niż ta cieniutka znana z Canona R P trzy, między innymi właśnie teraz z R dziesięć. R siedem dostała profesjonalny pakiecik, dzięki temu według standardów C I P A około sześćset pięćdziesiąt, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, albo sześćset sześćdziesiąt zdjęć na jednej baterii można wykonać. To jest bardzo dobry wynik. Nie jest tak dobry jak na przykład w Sony A sześć tysięcy sześćset, która, które potrafi żyć dłużej dzięki świetnemu temu akumulatorowi, ale jest ok, jest ok. Zasadniczo jak bawiłem się całymi dniami z tym aparatem, to naprawdę ciężko mi było tą baterię wycze-, wyczerpać.
Ja na ślubie zrobiłem tysiąc.
Krzysiek zrobił na ślubie tysiąc. No jak to zrobiłeś?
Jeszcze została bateria.
No to cipa się myli.
No właśnie.
No to, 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 to cipa z tym. No. No. Dobra, słuchajcie, pogadajmy o konkretach. Jakość obrazu, ale to zapraszam do parku i tam sobie powiemy troszeczkę o rozpiętości tonalnej i innych rzeczach, ok? Do zobaczenia za chwilkę. Dobra, przechodzimy do konkretów, czyli teraz konkretnie o jakości obrazu w fotografii, o jakości obrazu w wideo i też kwestia wykonu autofokusa, że tak to ładnie określę. E, więc zaczynamy od kwestii fotografii. Jeżeli chodzi o fotografię, to aparat stoi na takim przyzwoitym, normalnym, kanonowskim poziomie. To nie urywa głowy, ale też nie jest źle. Po prostu jest ok, szczególnie w takich dobrych warunkach oświetleniowych. Ja tutaj w, palmia-, w palmiarni w Gliwicach przeprowadziłem kilka testów, jeżeli chodzi o rozpiętość tonalną i aparat, jak to zazwyczaj w przypadku Canona, wypada po prostu ok. To znaczy, jeżeli chodzi o te jaśniejsze punkty, jakby jaśniejsze partie obrazu, łatwo jest o wypał. Sami możecie to teraz zobaczyć, ale moim zdaniem nie jest źle, w sensie takim, że jakby mamy jakiś krok do przodu w tej dziedzinie. Natomiast jeżeli chodzi o cienie w przypadku takich nieekstremalnych przykładów, jest znośnie, powiem znośnie, bo nie cudownie. Natomiast, natomiast zasadnicza rozpiętość tonalna tego aparatu jest na po prostu przyzwoitym poziomie, czyli mówiąc krótko, nie jest to cud, ale jest ok. Dla wideowców jest tutaj zdecydowanie większa gratka, ponieważ mamy do czynienia z C-logiem, z płaskim e, profilem i sami możecie zobaczyć teraz na przebitkach, płaski profil daje już rozpiętość tonalną bardzo fajną, czyli jeżeli chcecie sobie ten aparat kupić do filmowania, to zdecydowanie w C-logu może ta rozpiętość tonalna się powiększyć i można spokojnie nim filmować w trudnych warunkach oświetleniowych, takich bardziej kontrastowych. Jeszcze wróćmy jednakowoż do samej jakości fotografii. Przyjemność fotografowania tym aparatem jest duża, ergonomia jest fajna, więc fajnie mi się tym pracowało i wykonywało zdjęcia i sami możecie zobaczyć, że rezultaty i kolorystyczne, i jeżeli chodzi o kontrast, i jeżeli chodzi o ostrość z używanymi obiektywami typu na przykład pięćdziesiątka, szesnastka, którą bardzo polubiłem, o świetle dwa osiem, wszystko to gra bardzo fajnie. Natomiast muszę powiedzieć, że jedna rzecz tutaj działa na minus i <laughs> tak się zastanawiałem, czy ja popełniłem jakiś błąd, ponieważ fotografowałem ryby na przykład w akwarium podwodnym, takim w Gliwicach jest takie akwarium, gdzie można sobie zaobserwować ryby polskie, czy ryby na przykład z Amazonii. I muszę przyznać, że tutaj byłem dość mocno zaskoczony, że aparat przy wyższych czułościach, przy wartościach wyższych I S O mocno ziarni. No i tutaj wychodzi ta sprawa, że Canon ma taką politykę od lat, że lubi <laughs> trochę odświeżać stare kotlety. Eee, nie, nie hejtuję teraz Canona, bo cały czas powtarzam, mnie się bardzo przyjemnie tym aparatem pracowało i jest to dopracowany kawałek sprzętu, natomiast zastosowanie podświetlanej od przodu matrycy, nie tej e, B S I czy Stacked, Powoduje, że ziarni on dość mocno. I teraz możecie sobie sami zobaczyć testy ziarnienia. Jak dla mnie trzy tysiące dwieście jest już e, trudne, a sześć tysięcy czterysta już ziarni naprawdę mocno. I to zarówno w przypadku fotografii, jak i w przypadku e, wideo. E, znowu tutaj można się ratować odszumianiem i tak dalej, natomiast prawdę powiedziawszy, po zobaczeniu tych czułości trzy tysiące dwieście, sześć tysięcy czterysta, miałem wrażenie, że mnie <laughs> wyrwało po prostu z butów i przeniosło w epokę Canona pięć D Mark trzy, co no nie jest specjalną pochwałą, ponieważ tam cierpiałem właśnie na to, że gdzieś w ciemnościach ten aparat ziarni. Czyli mówiąc krótko, jeżeli chcecie na przykład fotografować śluby gdzieś w takich ciemniejszych warunkach, to A siedem, to przepraszam, R siedem może nie być tutaj najlepszym wyborem. Natomiast jeżeli nie planujecie fotografować w ciemnych warunkach, w takich gorszych warunkach oświetleniowych, to zdecydowanie R siedem świetnie wypada w dziedzinie fotografii i tutaj jakby ciężko się czepiać czegoś w dziedzinie jakości, odwzorowania kolorów. Dobra, jedziemy dalej. Teraz funkcje wideo. Powiedziałem już o C-Logu, jest kilka takich fajnych smaczków, które ten aparat oferuje i dzięki którym może być on bardzo przekonywującą opcją dla filmowców. Przede wszystkim wewnątrz aparatu mamy dziesięć bitów. Sami możecie zobaczyć teraz na przebitkach dziesięciobitowe nagrania e, i w C-Logu, i normalne, i też mamy do wyboru wyższą jakość w cztery K i też jakość z cropem, jakość fine w dwudziestu czterech klatkach na sekundę, czy e, mamy cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Ja trochę za szybko o tym mówię, ale sami możecie sobie teraz powolutku zobaczyć sample z tego aparatu i uważam, że wypada to bardzo fajnie. Moim ulubionym trybem jest dwadzieścia cztery klatki na sekundę w tej jakości fine. Wewnątrz aparatu, nagrania prosto z aparatu, jak to przywykliśmy w przypadku Canona, już wyglądają bardzo nieźle. Mamy też do czynienia z Full H D sto dwadzieścia klatek na sekundę, możecie zobaczyć nasze cudowne nagrania gołębi. Jest bardziej miękko, bo już widziałem wcześniej też nagrania inne w stu dwudziestu klatkach na sekundę Full H D. Jest bardziej miękko, więc jeżeli nie macie potrzeby na sto dwadzieścia klatek na sekundę, trzymajcie się czterech klatek, cztery K bez kropa. Tutaj też troszeczkę jest, <laughs> powiem nieprawidłową polszczyzną, miękcej, czyli bardziej miękko niż w przypadku na przykład cztery K Fine, no ale tego moglibyśmy się spodziewać. Natomiast teraz przejdziemy do czegoś, w czym aparat zdecydowanie błyszczy i do czego prawdopodobnie, wskazują nasze testy, został zaprojektowany. Chodzi o działanie autofokusa. Autofokus działa naprawdę świetnie i zobaczcie sami, przeprowadziliśmy testy, jak biegam, obracam się, kucam i na przykład <clears throat> widziałem, bo bardzo mało jest recenzji w ogóle tego aparatu jak na razie na, na YouTubie czy w internecie. Widziałem parę osób, które czepiało się tego, że aparat jest, powiedzmy, ten autofokus może mało intuicyjnie funkcjonuje w momencie, kiedy jesteśmy za czymś, na przykład za jakimś krzakiem i tak dalej, ale sami możecie zobaczyć, że naprawdę aparat natychmiast łapał moje oko, jak tylko byłem w jakiejś sensownie widocznej sytuacji.
I, i tutaj naprawdę się ciężko czepiać. Generalnie autofokus, powiedziałbym, naprawdę działa rewelacyjnie i to zarówno w przypadku ludzi, co cały czas możecie oglądać, jak biegam i tam się wygłupiam, ale też działa świetnie w przypadku zwierząt. Zobaczcie sami tego gołębia. No po prostu go wykrywa. Tam jest ciemno, on jest w cieniu. <clears throat> Sam gołąb też, jak widzicie, jasny nie jest, <laughs> delikatnie rzecz ujmując, ale aparat radzi sobie z tym świetnie. Wykrywa go jako obiekt, potrafi wykryć jego oko i co bardzo ważne, bardzo istotne, wykrywa również ryby. Eee, też bardzo fajnie to działało, mimo że warunki oświetleniowe były niesprzyjające, ale co dla mnie najważniejsze, wykrywa lamy. To znaczy właściwie nie wiem, bo powiedzcie mi, czy to są lamy czy alpaki na mojej koszulce? No to dotarliśmy szczęśliwie do podsumowania R siedem. Właściwie w tym podsumowaniu będzie chyba może więcej niż w samej recenzji, ponieważ nie powiedzieliśmy jeszcze o stabilizacji obrazu, a ta stabilizacja obrazu też zdecydowanie jest wielką zaletą tego aparatu, ponieważ mamy tu stabilizację zarówno e, matrycy samej, jak i z, e, stabilizację cyfrową. Stabilizacji cyfrowej jak zwykle nie polecam, ponieważ ona potrafi takie żelatynowe efekty robić, e, więc naprawdę tylko w momencie jak musicie, to używajcie tej stabilizacji. Natomiast tutaj wraz z moim szwagrem, bardzo kultowo, no bo z kim można bardziej kultowo jak ze szwagrem zrobić testy stabilizacji, <laughs> to okazuje się, że ta stabilizacja bardzo jest efektywna i sprawdza się bardzo dobrze. Także bogate funkcje filmowe, wewnętrzne nagrywanie w dziesięciu bit, dziesięciu bitach, połączone ze stabilizacją obrazu, to będzie bardzo mocna oferta dla filmowców. Do tego dostajemy bardzo przyzwoitej jakości cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, czyli krótko rzecz ujmując, mamy do czynienia z aparatem, który jest naprawdę ciekawą propozycją dla filmowców. Aparat zaliczył też e, solidne wpadki w postaci na przykład tego szumienia na wysokich czułościach I S O, więc e, to jest rzecz, o której chcielibyśmy, żebyście wiedzieli, podejmując decyzję. E, bogate, bogate złącza, bogaty aparat w złącza, niezła ergonomia. Stawia ten aparat wysoko i przede wszystkim, co chcielibyśmy podkreślić, to autofokus. Ten aparat nazwałem kontrowersyjnym aparatem, ponieważ ja do końca nie byłem pewien przez cały czas i cały czas chyba nie jestem, do kogo jest skierowany. Natomiast to, co z tych testów rzuciło się najbardziej nam w oczy, to to, że jest skierowany dla fotografów, którzy chcą fotografować zwierzęta, dziką przyrodę, gdzie teleobiektyw jest często założony, gdzie ym, sprawny autofokus jest bardzo, bardzo istotnym czynnikiem i dodatkowo duża szybkość. Tutaj mamy piętnaście klatek mechaniczna, yy, trzydzieści klatek elektroniczna, dość, dość przyzwoity bufor, w związku z czym całość sprawdzi się w takich zastosowaniach całkiem nieźle. Natomiast jeżeli chodzi o możliwości, to chciałbym, żeby Canon wreszcie zrobił coś takiego, nie że będzie odgrzewał jakiegoś tam kotlecika, włoży jakąś starszą matryckę do środka, obuduje to nowymi funkcjami i jest ok, Tylko chciałbym, żeby Canon zrobił coś takiego od początku do końca, przemyślanego, nowego i żeby ta ergonomia kolejnego aparatu Canona była taka sama jak poprzedniego, albo podobna przynajmniej, <laughs> natomiast tutaj znowu trzeba się uczyć troszeczkę tego aparatu od nowa. Ale nie chcę, żeby to był jakiś hejt, żeby tutaj była jakaś mocna krytyka, ponieważ aparat zaliczył też bardzo, bardzo dużo pozytywów, jeżeli chodzi o jego wyświetlacz, żywotność na baterii, jeszcze raz stabilizacja, tryb seryjny, fantastyczny autofokus, który cały czas możecie w przebitkach oglądać jeszcze i naprawdę przekonać się sami, że działa świetnie. Na pewno działają bardzo mocno na korzyść tego aparatu. Natomiast podsumowując, bardzo się cieszymy w Fotoformie, że Canon wreszcie wypuścił bezlusterkowego em, Canona z matrycą A P S C, z montażem R F, który generalnie ujednolica nam całą tą sytuację i wreszcie nie musimy patrzeć na trzy różne montaże E F, E F S, czy jeszcze F M, czy R F, tylko już widać, że zmierza w tym kierunku, w którym Sony już od dawna dążyło, czyli ten system zmierza w stronę takiej jednolitości systemu montażu. No i tutaj jeszcze jedna ostatnia rzecz, żeby nie przynudzać już Was z tego gliwickiego rynku, to to jest kwestia szkieł. No wiadomo, że tych szkieł oryginalnych R F typowo na A P S C jest jeszcze bardzo niewiele. Kit, powiedzmy sobie szczerze, zawiódł, ale mamy do czynienia z szesnasteczką, pięćdziesiąteczką. A propos na szesnastce przetestowaliśmy na przykład, że można całkiem sympatycznie tym aparat, aparatem również vlogować. Test vlogowania aparatem Canon. Przy okazji możemy poznać jakość dźwięku prosto z aparatu. Tak to wygląda. Sobie chodzę po rynku w Gliwicach. Może wejdę do cienia i zobaczymy, jak on się sprawdzi. No i tak się vloguje z tym naszym misiem kochanym R siedem. No, także nagrywa się, wszystko wiadomo, śledzi mi twarz, oko. Bardzo fajnie się vloguje.
Więc może i vlogerzy znajdą sobie tutaj swojego mm, wiernego kompana, który przy okazji, muszę przyznać, jest dość kompaktowy i lekki, co działa bardzo na jego plus, biorąc pod uwagę rodzaj matrycy. Ok, kochani, z tej strony Jacek Sopotnicki, aka Jack Sputnik. Jeżeli zapomnieliśmy wspomnieć o czymś na, w tej recenzji dotyczącym tego aparatu, a co chcielibyście, żeby inni wiedzieli, piszcie w komentarzach poniżej. Mamy nadzieję, że Wam się ta, ta recenzja podobała, dlatego łapki w górę, subskrybujcie i oczywiście widzimy się <laughs> w Fotoformie w Warszawie lub Wrocławiu. Trzymajcie się, cześć! sto lat, sto lat!